Siema, tutaj Mangetsuu i o ile dodałem wszystkie odcinki z Amonga do playlisty, to to już jest setny odcinek, tyle tego jest na kanale. Czy będzie z tej okazji coś specjalnego? Będzie fajna runda z Pestilencem, właściwie Plague Bearerem, potem Pestilencem, ale w ogóle ostatnio wychodzą mi kozackie rundy i na pewno ujrzycie je jeszcze przez święta, także zachęcam i zapraszam.
Ale dwa
Nie ma problemu, za, za trzy miesiące pojedziemy gdzieś.
No i jest Nexe. Nexy lubimy, każdy lubi Nexe, więc bardzo dobrze, bardzo dobrze. Plague Bearer. O cholera. To teraz, znaczy on i tak nas nie zabije, nie? A co nas nie zabije, to nas nawet może nie wzmocni.
O! Ja mam G A, mam G A kogoś. Mangiska mam G A, no.
Jak łazi za nim ta Luna. Boję się trochę.
Luna, błagam, bo ty umiesz zabijać, nie? To my ziomki, Mangi, tak? Chyba my chyba ziomki, a coś ci gdzie mam co klikać w takim razie?
A Luna co tak się przykleiła tutaj? Właśnie nie wiem, właśnie nie wiem.
Oni są loversami, może tak biegną czy co? Nie wiem.
Zarażaj i kurczę, nie wiem. Ja ci niestety nie pomogę przenosić chorób wenerycznych.
Tu, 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 ru, ru, ru.
Tak się niestety... Aha, pokazujesz mi Lunę. Że co? Może Maloversa faktycznie.
Czekajcie, pójdę udawać, że robię zadanie jakieś. Mangetsuu wcale... O, patrzcie, Legion już zarażony, Mangetsuu... O!
Dobra, będę go trzymał przy życiu. Patrzcie, jak podchodzą. Paniaki. Jakby chcieli dubla robić.
I to jest wręcz... Co tu się dzieje? Ale wiem, że Madzia kot tutaj. Dobra, a i będzie szybki pestilence, nie? Będzie bardzo szybki pestilence. A B, bo A B cały czas coś klika.
E, najgorzej też jak mi jakiś hunter kliknie, dajmy na to i ja se kliknę tarczę, a on mnie hunt i mnie zabije. Właśnie tak by to było. No co? Nie, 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 nie zostawiaj mnie z nim. Ja nie chcę z nim.
O nie! Proszę zostawić mi mego mangecika, Guardiana. O, czeka tu, czeka tu, promyczek nadziei mój na zwycięstwo.
Idziemy gdzieś? Okej.
Witam serdecznie.
Musimy grać raczej na przedłużanie rundy, nie?
Witam.
To już są stare ciała bardzo.
No, siema.
O, Legion Crew.
Nie zabił... To są, to są stare ciała, więc na pewno nie zabił Legion, na pewno nie zabiła Madzia. E,
nie, nie ja, nie Mangetsu, nie Legion.
Właśnie, Chciałem tylko wspomnieć, że bardzo mi się nie podoba to, że za każdym razem, kurde, znaczy zawsze chociaż kilka razy dziennie Mangetsuu musi biegać z Nexe, albo Nexe z Mangetsuu.
Ale to o co ci chodzi?
Jesteśmy wampirami.
No.
E, ja ci, znaczy w ogóle A B, ja miałem taką dziwną schizę. Byłem na tym teleskopie i tak się ustawiliście z Legionem, jakby tam miał iść epicki double kill.
No.
I tak się przestraszyłem, zrobiłem unik i na szczęście nasze życie uratowała.
A to ciekawe, bo Mangetsuu właśnie dał mi tarczę i może dlatego się wstrzymałeś, jak zacząłeś gasiło, czy nie?
Raczej nie Legion.
Było zielone mangi, czy nie?
No właśnie wtedy... Nie, chyba potem było.
Akurat wtedy nie.
okay, okay.
<laughs> Wow, ale się zastanowił.
Wow.
Kurde. Na pewno jest medykiem, na sto procent.
Kurde, źle to zrobiłem.
Na sto procent.
I teraz
Wcale nie podejrzane.
Pra pragnę zauważyć jedną rzecz. Czy ktoś widział Catona albo Dedestru? Bo jeśli ktoś z nich był oraklem...
Leży w tym.
Gdzie?
W ofisie, między oficem a adminem.
To musiał oznaczyć Legiona jednak, nie? Że on jest król.
ja Podszedłem do
No na początku gry go oznaczył.
I mamy dwadzieścia procent szans, że Legion jest z tego, nie? Impostorem dalej, prawda?
No, Patmaz, ja mijam się jakby co z Patmazem w specimenie.
Trochę się wywaliłem z tym medykiem, tak. Mogą zgadywać G A, no źle to zagrałem <laughs> trochę, ale, ale trudno, to chyba nikt nie będzie tego ryzykował na G A jakiegoś wstrętnego. Ale szkoda, bo trochę to sprawia, że zostałem bardziej, wiecie, jak zacznę bronić Nexę, po co ja to robię, kurde, to będzie to podejrzane.
Co robi guzik? Time Lord? Time Lord moment?
Co wy tu łazicie, kurde, jak głupki. No dobra, ej, w sumie będziemy rozpraszać, będziemy łazić, <laughs> żeby runda trwała jak najdłużej, po prostu.
Proszę, nie bądź weteranem, jak siebie teraz kliknę, błagam, dzięki. I pa jeszcze Patmaza kliknął od razu. Pięknie, cudownie.
<laughs> Zarażaj sobie, zarażaj sobie. O kurde.
O, i Madzia kot, A B, tu jest ten. Dobra, jestem już pestilancem.
Dałem mu ten, tarczę. No, hamem nie będę, żeby zabierać rolę.
czekaj, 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 Dispers?
Dispers.
Tam...
Ej, guzik po dispersie padł, bo był z, w tym.
No i Patmaz Madzi, tak?
już zaraził wszystkich.
Mnie tepnęło do storage'a.
Widziałeś to, A B? Widziałeś to?
Mam dość.
Nie, nie widziałem, byłem za to... Znaczy, ciebie, Tego.
no ja wiem tylko, że to na pewno nie Luna.
To
Ale szybko się rozniosła choroba.
Ja byłem ba- znaczy może ping, wiesz, bo ja do prawej
zabił...
Szansa na baita jakiegoś,
Czekaj, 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 jakbym zabił, jakbym zabił Madzie, to bym zabił wencie.
Jest. nie, Madzia była już martwa, jak byłem na Witalsach.
Ja bym ją zabił na wencie właśnie.
A znacie takiego, takiego akurat Chińczyka słynnego, Ping Pong się nazywa? To właśnie może Ping faktycznie był i guzik może umarł tam po dispersie.
Zaraz robiłem pong z ciebie z lobby po prostu.
Nie, zostaw go, on jest czysty.
Ja znam tylko daj.
Daj albo zabieraj.
Myślałem, Że Time Lordem był, tak z nim biegałem i no nie, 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 chyba nie był finalnie, bo nie ogarnął. No ale anyway, on był czysty. Tak samo Mangetsuu jest czysty, bo stał przede mną na tych witalcach cały czas obok.
No jeszcze obliczalny tam był Luna, ale to, to, to po dispersie padło, więc trudno
no
nie,
tutaj...
Co wy tak się kurwa przytulacie?
nie, Nie.
Ja się zastanawiam, co, co kilka gier tak jest.
Ja Siedziałem.
Przylutacie się mówi, bo lutowanie to jest taka bardzo przyjemna przydatna.
No mówię ci, że dał mi tarczę, dał mi tarczę po prostu.
Przydatna czynność.
No i dlatego się ciebie trzyma, no.
No.
<laughs> To sto procent.
Ejbi coś, Eybi coś tutaj kręci, bym powiedział, ale...
Prawda.
Nie no, skip.
Mhm. Ty się kręcisz, kurde, wszędzie.
No to chodź z nami, cwaniaczku, jak taki jesteś kozaczkiem.
Nie, bo się was boję.
No na przykład słonecznik jest słony, bo ma słonecznik się nazywa, nie? Tak jest najlepszy.
William Słonecznik.
Tak. No i sobie chodzę tutaj. Pestilence może, kurde, ale w sumie... O.
Ej, co?
Ej, no, Czemu zabiliście biednego?
To jest Juggernauta.
Eee.
Nic szybszego nie mogło być niż Juggernauta.
Tak.
Nie.
Legion, czemu, prze czemu przeskoczyłeś?
coś być.
A co szybszego mogło być niż Juggernauta?
To ty zabiłeś przecież, Widziałem.
A weteran jesteś? Weteranem jesteś?
Ale to, to nie był nawet cooldown na weterana chyba, słuchajcie.
Kto?
No nie.
To co by to mogło być?
Szeryfa też nie.
Szeryf też nie, no Juggernauta.
To był Juggernaut, to był Juggernaut.
I kto to jebnął?
Czy...
Ewentualnie deputy, nie, deputy nie może ten.
Mangetsu jebnął, Nexe jest jego guardianem albo loversem.
No.
No to wywołtujcie tego Mangetsuu.
Eee...
To jest totalnie nie tak, wariacie.
Nie, no bo to jest zbyt szybkie.
Ale ja mam nawet, została moja rola sklejmowana, że jestem medykiem.
No, okej.
No to, no to Nexe musiał wywalić, a co więcej, mi się wydaje, że właśnie Nexe
Nie,
Nie jest żadnym
skoczył.
właśnie u mnie, u mnie wbrew temu, co jest napisane u Legiona, to on przeskoczył, dlatego go zapytałem od razu.
medykiem.
E, generalnie nie jestem pewna, czy Mangetsu jest faktycznie...
To było w chuj szybkie, no to nie wiem, szeryf może... No to nie, a to nie był jakiś szeryf fastki, no bo co to mogło być jeszcze?
A B był dobry przecież.
Nie wiem, ja, ja myślę, że na Nexe trzeba
A B w pierwszej rundzie nie mógł na
No to wy...
dać, ale...
pewno nikogo zabić.
No ale to może weteran interakcja? No ja to ja myślę głośno.
No, jak dla mnie Nexe slash Mangetsu, jak Mangetsu niby mówi, że
Mamy
Slash.
jest
Był clear,
mamy siedmiu, ej, oblic,
medykiem.
Któryś z
ja daję na
oblic,
nich na pewno.
Mangetsa.
skip to, skip to, skip to, jest siedmiu, obliczalny hard pushuje, pewnie jest impostorem drugim.
No skip, ale...
Ja pierdolę.
Dobrze, że tak wyszło, dobrze, że tak wyszło. Oni są naprawdę, oni usłyszą, że...
Ja pierdolę, czemu tak robicie?
Ale czy mi to pasuje, bo chcę bronić swojego kolegi, ale słuchajcie, czemu ktoś powie od razu i zawsze im wierzą, nie mi? Nie, nie mam pojęcia, naprawdę, czemu ludzie mnie tak nie lubią?
Rozbiegli, nie?
No i tak go już nikt nie zabije, więc tarcze są useless. Ale mnie mogą zabić. Do czego bym nie chciał dopuścić. Wolałbym być żywą tarczą nawet, można powiedzieć.
Ale patrz. Tutaj. <laughs> Witaj, mój guardianku kochany.
No to... Y, może nie będziemy ze względu na Huntera używać. O, o, na dole, na dole, widziałem, widziałem.
Widziałem!
Czyli obliczalny
Kto zabił?
Wiedziałam, że to
Też.
finalnie.
ty!
No mówię, i najbardziej puszował na mnie, najbardziej puszował na mnie, cwaniaczek.
Wiedziałam!
Czyli kto, kto zabił, kto zabił, kto zabił?
Obliczalny.
Dobre pytanie.
A to ja się minąłem z nim teraz, z dołu szedł. No to by się zgadzało.
Przecież ja nie zabiłem nikogo teraz, no o co wam chodzi?
Nie. A kto był obok mnie? O, i zapadła cisza, no.
E, generalnie nie jestem, nie jestem pewna, czy to nie czarodziej jednak tam zabił.
Przecież ja nikogo teraz nie zabiłem nawet.
Co się stanie, to będzie na rękę Nexe, więc...
O co wam chodzi?
Ja spotkałem obliczalnego obok komsów, jak coś.
Ja, ja...
Zbiegał, zbiegał do góry.
Czarodziej biegł z Legionem i to jest okej, że czarodziej biegł z Legionem.
No i mi się, jakby z mojej perspektywy to wyglądało tak, jakby czarodziej zabił.
Ja widziałem, że ktoś dobiegał, ja...
A nieobliczalny?
No właśnie...
Nie.
No bo
No nie, no bo
Obliczalny też...
obliczalny tak hard na mnie susował, że to jest niesamowite przecież.
nawet tak to bym Mangetsa mógł wywołtować, a nie zrobiłem tego.
No właśnie jest mi przykro, że wystarczy, że ktoś powie i od razu wszyscy na mnie głosują, a teraz było widać...
Dobra. Ja uciekam, dzięki, hej.
Siema. Teraz było
No,
Pa.
widać, że coś na dole zabiło, wydaje mi się, że właśnie obliczalny zabił teraz.
no to nie ja byłem, ja, przy, ja przecież na Nexe byłem teraz, ja byłem dużo wyżej niż wy.
Nie, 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 nie.
Wariacie, mamy jednego impostora i to jest albo obliczalny, albo
Tak?
Tak, no.
czarodziej.
No to, ale ty Nexe, Nexe byłeś przy obliczalnym?
To jest czarodziej, tym bardziej, że...
Czy nie?
Tym
Ale czemu ja?
Tak, był, byłem przy
bardziej, że jego nikt nie ruszał.
No to czarodziej w takim razie.
nim, byłem przy nim. No dobra.
Jego nikt nie ruszał dosłownie.
To czarodziej.
Ale co, że mnie nikt nie ruszał?
Nikt cię nie próbował zabić.
Jester?
Nie!
Nie, nie zagłosował na siebie. Nie, nie zagłosował na siebie.
A wszystko to?
Nie zapomnę wam tego.
Nie, to dobrze chyba.
Co nie zrobi, to będzie git. Co nie zrobi, to będzie git. Słuchajcie, będzie git. Pristillions, zwycięstwo.
Tururu.
Gorzej jak jest, nie no, na, wete, na weteranie się nie wywali. No i pyk, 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 hop, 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 hula, hop. To jest jeszcze jeden impo w takim razie.
On jest impostorem chyba w ogóle. No klikaj, wariatko.
Ja tam nie podchodzę, albo ja sobie podchodzę, pod, pod, wolę być jeszcze żywy.
Tu.
Jest, piąteczka!
Piąteczka, wariatko.
No, no kto by, kto by się kurwa spodziewał? No ja nie wiem, ja nie wiem.
No, no.
Ej, a czemu nie wyrzuciliście Next, ne, tego Mangetsa wtedy?
No bo to ja zabiłem na
Luna jest, Lu, Luna jest, Luna jest w ogóle medykiem i w ogóle zero, zero to...
Właśnie.
No właśnie.
Tak, bo ja wykminiałam, że chodzi o G A.
Mi to było na rękę, bo byłem G A i tak chciałem chronić Nexa, ale dlaczego jak ktoś powie na mnie, to od razu zawsze jest na mnie? Dlaczego?
To prawda, to prawda.
Ale mnie to dziwi, że, że Luna nie powiedziała, że Mangetsu kłamie.
Na ciebie, bo cię nie wyrzucili.
No.
My się tylko stykaliśmy końcówkami.
Też, no.
Widzowie, co robi ta rola?
To szeryf bierzemy. Ale znowu, znowu to samo, znowu Trapper Deputy, jakoś przykleiły mi się te role.
Mogę nawet Bellę udawać, stary, nie?
Wow!
Bella,
Bella ciao.
Tylko weź, tylko weź mnie na rolę, weź mnie na rolę, proszę.
O, mam Loversa! Z Kamilkiem jestem akurat.
Cudami razem zrobimy.
Ale jestem duzi.
Wyeliminujemy drugiego impostora. O, jakie fajne kombo! Strzelam czerwonych. Gra w zielony, okej.
Ty, gra widziałeś to też, nie?
Ej.
Dobra, dobra, dobra.
Gra jest...
Chuj ciekawe.
Chyba trans, dobra, chyba transporter był.
Bo, bo, bo ja zostałem stepowany.
Kogo wy zgłosiliście?
No.
Kuboksa zgłosiliście?
Odjebało się
Peciem się zamieniłeś na tam.
Kto biegł najpierw na początku rundy do laba? Na samym początku, na samym początku.
Ty zgłosiłeś Kuboksa,
Ja byłem w labie wcześniej.
A, to my zrobiliśmy, ja mam zrobić stan historię,
na pewno Nathan biegł i Nathan jest full clear.
Jak coś, to Graf też jest full clear.
Słuchajcie.
Dziękuję, byłem w medzie tylko, ale jednak clear. Sorry, Nathan.
Ja tam z Nexe chwilę byłem, a nie wiem, czy coś zrobił w sumie. A, a teraz?
nie Widzę, nie widzę go na podkładce, nie, nie widzę go na podkładce.
A, okay.
Na,
Bo jestem od...
Dobra, Godaj, Godaj ogrzana.
To może bardzo fajnie wyjść, jakbyśmy sobie postrzelali tutaj. Nie musimy wygrać jako loversi, ale elimino ile eliminacja czerwonych wszystkich?
Która została ze mną stepowana, zabiła. I ktoś był ze mną,
No czyli Peciu chyba.
Nie, nie, nie.
To był Peciu.
ja... Ze mną został stepowany, ja do tego ciała dopiero dobiegłem od góry.
Fajnie, że stepujecie, chłopaki.
Okej, no. No kurwa, ciek, no niby mo, mo, jest to możliwe, nie? Że y, podbiegł od góry do tego ciała.
Dobra, a ty powiedz o tym obliczalnym Nexe.
Ty, no bo generalnie ja widziałem ciało Kuboksa, które y, po, i widziałem mordercę, który jakby zbiegał do Wenta, wpierdolił do Wenta w komsach, no niestety czasu zabrakło.
Ja Pecia, mógł zgłosić ciało.
e, mogę... A ja, ja jeszcze skipnę, ale to powiem wam następnej rundzie, ale, ale genera generalnie Kuboksa zabił ziomek, wpierdolił się do Wentów na komsach yy, i... Dobra, za ropem.
I dobra.
Eee, Makarena.
No i nie, i oczywiście mój typowy lovers znika. O, jest, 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 jest. No to, to sprawdzaj. Grafopy jest jednak czysty. No to... Szkoda. Ach, cooldownu nawet nie było.
Sprawa z Peciem została wyjaśniona.
Kto wybiegał? O.
Dobra, dobra, to luz.
A, okej.
Możemy skipnąć.
Ale y, Nexe chciał o czymś porozmawiać jeszcze.
Yy, po pierwsze potwierdzam to, co się wydarzyło tam, e, więc to możemy skipnąć. Nie, no generalnie co chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że generalnie ja zacząłem od dołu. Kubok zginął e, na lewym lodziku na dole i, i, i nie wiem, kto to był niestety, tylko widziałem, że spierdolił do wenta.
Ktoś claimuje szeryfa? To jest bez sensu.
I generalnie przyszedł obliczalny i się o mnie wyjebał.
Przecież ja jestem szeryfem.
Peciu nie żyje, ciekawe.
No, bardzo ciekawe.
A, nie no.
Dobra, a, no, Bo, no bo widzieliście, widzieliście, co się stało w labie. Tam było ciało, prawda? Grino, ty to widziałeś, jesteś duży, widziałeś to. No to powiedz, co tam się stało, bo ciało leżało dosłownie pod twoimi, Pod twoimi nogami leżało ciało.
Jesteś duży.
No stało się to, że stał Nexe z Peciem przy tasku i Nexe odbiegł od taska i zabiłem Pecia wtedy.
A w ogóle mi się, mi się pomyliło i to grafop, grafopy jest czysty, nie graf. Macie te niki, kurde, pomieszane.
Ja byłem całą rundę w medzie poprzednią, widziałem Grino cały czas i Grino
Ale tak, Graf też jest czysty.
Ja jestem safe, no.
clearuje.
Graf też mnie nie zabił.
Ja chciałem się tylko zapytać. Yy, tak, łaziłem z K O. Grino, kto się pozbył Pecia?
No, <laughs> odgadnij.
Ja.
Nie, nie ty, to nie byłeś ty.
Nie no ja.
To nie byłeś ty.
Wiemy coś więcej?
Pytanie, że rzeczywiście to jest szeryf, bo ogólnie no cooldown...
To nie jest szeryf, to na pewno nie jest szeryf po cooldownie.
Mógł zabić- No.
Na pewno nie Kamilek, ani nie Mangetsu.
Mógł zabić już normalnie jakiś impostor po
Tak, tak.
Mógł normalnie, to nie był Grino.
prostu.
Okej.
No dobrze, dobrze, no ale no warto pamiętać. Grino, pamiętaj, kto zabił, bo to może być ważne w przyszłości.
No, na razie nic nie zrobiliśmy tutaj.
No, chyba, że umrzesz, to wtedy przypał.
Okej.
Proszę, Kamilek, łaźmy razem, bo ja zawsze gubię, ta wizja mnie tak denerwuje też. Gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest, tu jest Kamilek. No to chodźmy, chodźmy za kimś. Chodźmy i sprawdzaj po prostu. Sprawdzaj kogoś i jak będzie ten, to zatrzymasz się, napiszesz mi i to strzelam wtedy. No, to będzie, chodź, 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 chodź. Nie ma co robić tasku, dawaj, dawaj, dawaj. Chodź. Sprawdzisz. Dawaj. No nie. To to jest akurat fajna kontra na loversów. Jeśli nas teraz walnie. Mam do wyboru tylko jego walnąć wtedy. Dobra. Na razie nikt nam krzywdy nie robi, całe szczęście. Okej.
What the fuck?
O
Kurwa.
Dobra, to były najprawdopodobniej dwa kile oddzielne i trzy kile oddzielne.
Nexe Bomber? Sam się wywalił, czy co to miało być?
W sensie na pewno na pewno to nie było pięć killów naraz, bo, bo przynajmniej wiem, że dwójka jest w parze.
Czy Juggernaut
Dwie rzeczy, dwie rzeczy. Yy, Grino, jeżeli wtedy zabił Pecia, To być może był szeryfem.
No i tyle z loversów. Albo misnąłeś, albo twój lovers.
No,
Nie, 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 nie misnąłem. Ja pisałem na czacie wtedy, nie mogłem misnąć.
No ja wiem, że Grino nie zabił, bo ja jestem szeryfem.
Szkoda, ten Hunter tak mnie denerwuje jako rola, zawsze mnie kurczę, zabi zawsze zabija crewmate'ów. Jak to dostanę, to też ten tak będę grał chyba.
E.
Nie będę patrzył na ludzi, bo cały czas ludzie mi, mi to robią. A nie domyślisz się, kto jest, wiesz, kto jest tym Hunterem, żeby go nie sprawdzać, na przykład Seerem. Jak grałem ostatnio Seerem, to mnie A B odwalił. Może animacja była po prostu inna mimo wszystko, a... No to raczej Graf nas zabił.
K O P i zajebał, jak dobiegałem do reaktora.
<laughs> O, dobra, teraz to kurwa już możesz sobie, wiesz co?
O, prezydentem jest, więc i tak to ma.
Tyłek
Yy, dobra, to Greena ja głosuję na K O P, a jeżeli nie dał trzech głosów, to znaczy, że jest.
No.
Dobra, jest prezydentem, legit.
Ja, ej, dobra, to było, stary, Grino, ej, Nexe, ty
Ja pierdolę, jaki pech.
Ale nie?
Nexe, gdyby nie to, że miał prezydenta, to alibi, które zrobiliście, jak potem to było wykorzystywane za...
Ej, dramat te role. Możemy zresetować równie dobrze.
No jak?
No i zaczęło się.
No i klasa.
No i skończyło się. A B.
No i ruszyli. O.
Ja się tutaj odwdzięczyłem.
No i to mi się podoba. <laughs> Dobrze, Mangi, dobrze.
O nie, kto to?
Szybko poszło.
Bladii, nie!
Bladii, nie!
No i, skończyło!
no i No i
No i skończyło! The end!
Szybka runda! Dobra, to tak, nie ja, nieobliczalny, Kto jeszcze wchodził, kto tam na dole rakietce były dwie osoby.
Nie ja.
Ja byłem, ja, byłem.
ja nie, Ja nie.
Ja i A B, no.
Jeszcze jedna osoba była w prawo w labie za mną.
no.
Ja byłem jeszcze w labie.
Ja, to było na zewnątrz, bo kończę info na adminie, jedna osoba w labie, jedna osoba w elektryku.
tak, tak.
I to nie był Kubox w razie czego.
O,
tak, tak, to nie byłem ja.
Mocne.
Ja jestem na dole przy adminie.
Na Grino był raczej zły jak coś.
No to skip.
No to skip!
Ale taki szybki dabelek? Nie, Bladii się pewnie wywalił szeryfem. Dając życie.
Myślisz, że, że tak strzelił w pierwszej rundzie?
tak, Tak.
Ale to na mnie by strzelił, to nie trafił.
Cokolwiek się stało, zagadka jest
Bl- Bladiego jakoś tak niechętnie ktokolwiek zabija, więc wydaje mi się, że prędzej się sam zabił. Tak można powiedzieć, tak można to określić. Tak można tutaj się przedstawić. Gdzie ten A B jest? piętnaście sekund. Do cooldowna, poszukam sobie. Tutaj graf, grafopej, zgorzyk, ja do laba może pójdę. O, jest, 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 jest.
Dobra, witaj Mangetsu. Czy chciałbyś może zrobić double killa? Chciałbyś może porozmawiać o jakimś doublku tutaj, w laboratorium?
Taska, no to... Yy, A B tutaj, no to fajnie by było robić zabójstwa, to może w przeciwnym kierunku chodźmy. Aha.
Eee, eee, rozpierdolił się na mnie.
No mów, kurde, kto?
No to się na mnie rozjebał, no.
Rozjebał się.
No, rozpierdolił się na mnie.
No nie, że tak od razu na komisariat.
Dobrze, że go nie walnąłem.
Tak, dwie Ktoś wybiegał z tego, Mangetsuu chyba?
Może być weteranem. Hmm. Tak, właśnie zdziwiło mnie, że, że widziałem report i od razu zgłosiłeś to, nawet nie dałeś mi dobiec tam, zobaczyć, co się stało.
Ja
No rozjebał się na mnie, no co mogę powiedzieć, no.
Ja tylko chcę powiedzieć jedną rzecz.
ej, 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 pytanie, ale Pytanie, ale pytanie.
No.
Czemu on miałby się na nim rozjebać?
No bo chyba jest weteranem albo imitatorem i może właśnie jakoś coś takiego.
Zastanów się, Nathan. Jedna z ról ma taką pewną umiejętność.
No dobra, no i okej, no to,
Rzucam jednym tematem. Jaka Stosujecie Legiona, jaka przynależność według was?
Jedna opcja.
Legion?
Czemu ja?
Nie no, dla mnie to
A co ja?
Przepraszam, jeżeli sprzedaję inżyniera, ale Legion wentował.
O, co do Legiona, nie mam zdania.
Też nie mam zdania.
No ja widziałem tylko, że
przeskoczył przez ekran.
Ja poszedłem do specimena.
Nie, zwentowałeś z górnej prawej i strzałka przeskoczyła w dół, więc
Ładnie, więc dobra,
Ej, dobra, jeżeli ktoś ma weterana oprócz Kamilka, to niech sklejmuje, serio.
zwentowałeś
Bo tak to wiemy, że to jest...
Dzięki na to.
Ja mam.
No, ty kłamczuszku. Nie, Kamilek, bo mi to śmierdzi, bo szeryf nie miałby po co w ciebie strzelać, nie?
No rozjebał się na mnie, no.
Wentowałeś kibla,
skipuję.
A Graf, wiesz jaka stolica się rymuje z weteran?
Teheran.
Dokładnie.
No.
No.
<laughs> Okej.
Tyle, koniec.
Mocne.
<laughs> Nie, ja ostatnio próbuję cały czas dubla zrobić z jakimś Abim czy coś. Wszyscy łażą tutaj, jak, jak dzicy po prostu. Jak dzicy. Nie, na Kamilka nie chcę nawet nadziewać. Ile osób w ogóle chodzi w czwórkę? Dlaczego tak? Ktoś tu był, to chyba inżynier tu jest.
Hmm, walnijmy sobie obliczalnego i zwentujmy.
Po dispersie.
Mama, ma. Moi kochani. Ja
Co się stało?
Ja zgłosiłem ciałko, zostałem steleportowany na Wenta. Czy każdy został?
tak, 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 każdy został.
tak.
Jak najbardziej, Natanie, każdy został.
Ogólnie...
Stuprocentowo.
Teraz pod komunikacją nie widziałem kto, ale tylko zdążyłem zobaczyć, że ktoś do Wenta wskoczył. Ale nie wiem kto.
Czyli
Był, zobaczyłeś to Legion siedząc w wencie, tak?
Disper
nie, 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 Nexe, z Nexe biegłem, z Nexe
Dispers był,
Ej, Słuchajcie, bo ja ciało.
biegłem. Na jednego wenta na stepu.
No dobra, Dawaj,
To inżynier? Legion inżynier, najprędzej.
Jest w laboratorium, a to zawsze tepa na najbliższego wenta, czy losowego?
Nie, tepa na losowego.
Nie, nie, nie,
Losowo.
No to nic nie wiemy, ciało było w labie.
Mnie tepło na lodzika pod labem, kończę rundę w korytarzu w adminie i widzę Mangetsa. Tak ledwo co widzę jego
Ja Paliwo
Tak, tak, tak. Ja jeszcze tam widzę Eybiego w adminie.
Nexe, to
Tak, tak, ja jestem tam w środku.
Okej.
To Kamilka jest ciało w, w labie.
To cię Natan tepło na kible?
E, tak, tak, tak.
Pytanie? Nie, to bait by nie był, nie? Chyba.
Hm. Nie no, bait raczej nie, myślę, że to był kill sprzed Dispersa.
No na pewno, na pewno, to nie ma innej opcji.
no.
Ale ten dispersik fajnie nam okazję zrobił do zabijania.
No, no to super, fajnie.
Czyli wiemy, że nic nie wiemy, tak? No to fajnie.
No.
Ja powiem, powiem, że mega Mega dobra runda.
Ktoś pamięta, kto szedł z Kamilkiem
Nie.
Nie. Nie, no to super, to fajnie analizujecie.
Nie było mnie już w labie, no, mam wszystko zrobione w laboratorium.
Dobra, nie chcę mi się grać w takim lobby,
Ale co, no, to ja na to czemu się obrażasz?
No to
Jak ty się obrażasz, to ja się obrażam.
Księżniczko, uspokój się, twój rycerz już tak, Dobrze.
Księżniczko na ziarnku grochu. I twój kot też przyjdzie. Normalnie, to czemu wszyscy łażą razem, jak po prostu jakieś, nie wiem, patałachy. Ale cieszę się, że się Kamilek rozwalił. Na kamerach mnie widzi.
Ej, to mnie oczyszcza, to mnie oczyszcza! To mnie oczyszcza w tym momencie!
Tak, tak, Dobra, nie, ej, szczerze, słuchajcie, ja powiem, co się odjebało.
Co się odjebało?
Nic nie robimy, Unfair zabił, a potem zabił się Onexę, więc Unfair jest zły.
Super.
Koniec. I on tak,
A, no to Unfair nie żyje. Dobra, to luz jest.
Generalnie był, mi się wydaje, że, mi się wydaje, że e, padł super kill. Unfair pomyślał, że to ja go jebłem i szeryfem próbował mnie pierdolnąć. I zginął.
Któryś szeryf w tej grze.
Legion jest
No,
Kurde,
wentujący, przypominam o tej informacji.
no to To mnie oczyszcza Natanku, ty też tego nie zrobiłeś.
okay, ja Tak, tak, to, to ja
ja wtedy do specimena
Nexe, a co sądzisz o Legionie? Czy Legion jest zły?
Poczekajcie, nie teraz.
Mogę powiedzieć, że Unfair był raczej zły.
Temat, kurwa, skończmy ten temat.
No.
Nexe, yy, myślałem, że on tutaj będzie claimował rolę, ale nie wiem, czy ty nie chcesz claimować roli, czy sta- yy, powiedz mi, ty nie chcesz claimować roli?
Ehm, no jak myślisz?
Znaczy, wiesz co, Zgorzyk, Zgorzyk, on raczej jest tym, raczej jest tym szeryfem chyba.
No Nie, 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 nie gadajmy o szczegółach, może lepiej, co?
No dobra, no dobra, no to nie, no to Nexe jest clearem. Yy, I teraz pytanie, kto jeszcze jest clearem? Yy, takim stuprocentowym, mamy kogoś?
Znaczy, no ogólnie no w tej rundzie mm. zginęła ta dwójka, czyli tam się wydarzyło, że jakby Amfer został zabity przez Nexe, ale jeszcze tam e, na kogoś.
Tam był super.
Legion wentował, przypominam.
no i...
Okej.
A
Nie, dobra, ale Legion jest
Ale się uparł na tego Legiona.
sto procent, no.
A istnieje jakakolwiek opcja, że właśnie ktoś próbował...
Nie no, co jest?
Ja dałem skipa, bo nie ufam na Jestera.
Ja
No i, no i się skończyło.
wszystko to!
Dlaczego wy nie głosujecie?
Lobby całe killerów.
Dałem skipa.
Czemu ty Natan nie głosujesz?
Uczciwe wygranie Legiona.
No, tragedia. Tragedia.
Ej, dobra, dobra.
Jeden kill. Ale ta runda była kaszaną.
Jak było, ale i kurwa.
No, jak nie przemieniłeś mnie wampira, ale jesteś.
Bo chciałem się odwdzięczyć Eybiemu.
Kamilek,
no dziękuję, dziękuję,
no, ale cię rozpracowaliśmy od razu, że wampirem jesteś.
ale...
Bo co, bo nic nie mówiłem?
Nie rozumiem.
No, To jest, to jest oczywisty wampir.
Poszedłem sobie do kibla.
Nie słyszałem, obliczalny.
Uratowałeś mnie od baita, co nie?
Tak, bo obliczalny zbejtował, jak mnie zabił na słupie, to był bejcik.
Czterech zabijających na sześć osób i wygrywa Jester.